Więcej, lepiej i szybciej. Ale najpierw takie pytanie, czy mają Państwo może jakieś takie oczekiwania od tego, albo wiedzą, albo mają coś, czego by się chcieli dowiedzieć? Wszyscy, tak? Nie, wszyscy wszystko wiedzą. Nie. Pan mi tutaj jeden powiedział, żeby chciał się wszystkiego dowiedzieć. Tak? Czy to ktoś może przybliżał Państwu ten kierunek, tak? Wszystkiego, czyli jak to się robi. Ja oczywiście zdradziłem tajemnicę i powiedziałem, że tak naprawdę to jest ani szybkie, ani tanie, ani łatwe. Tak, ale <laughs> proszę jeszcze nie wychodzić w takim razie. Umówmy się jeszcze tak, że jeżeli Państwo będą mieli jakieś pytania, to proszę mi przerywać, bo ja normalnie się denerwuję, więc jak mi ktoś przerwie, ja mam chwilę oddechu i mogę wrócić na swój tok, tak? I właśnie jeszcze to powiem, że bardzo przepraszam, że się denerwuję, w razie czego mogę się pomylić i teraz już nie będę miał problemu z tym. Okej, dobrze. Czyli to, no to zaczynamy w takim razie. Takim hasłem, aha, na chwilę takie krótkie wprowadzenie. Temat tak naprawdę jest marketing w internecie, czyli tak można powiedzieć, wyciśnij z internetu tyle zysków, ile możesz i to jest też motto mojej firmy netresearch.pl. To może tak krótko, że mam tą okazję przed Państwem wystąpić, czym się zajmujemy. Zajmujemy się czymś takim jak marketing automation. Dowiedzą się Państwo, co to jest. Naprawdę, bardzo fajna rzecz. Optymalizacja, analiza danych, generacja, optymalizacja leadów, czyli tak naprawdę mówimy, jak sprzedawać więcej. Jak generować tą sprzedaż i w branży B2B, i w branży B2C. Teraz o mnie trochę. Ja mam taki background, taki, no skończyłem fizykę teoretyczną, dlatego w marketingu pracuję. To jest taki bardzo fajny kierunek, bo wiadomo, że po tym nie ma pracy. Więc trzeba jakoś kreatywnie podejść do swojego życia i stąd się tym zajmuję. Fascynuję się analizą danych, pracowałem w IT, pracuję w marketingu ze sprzedażą, czyli jak gdyby potrafię powiedzieć i zrozumieć, co ci z IT mówią i wiem, co mówi biznes i co potrzebuje sprzedaż, tak? Bo nie wiem, jakie jest Państwa doświadczenie, ale przeważnie jak rozmawiamy z kimś z marketingu, to oni mówią, ci z IT to jakoś dziwnie. Nie, okej, widzę, że Państwo niektórzy też. <laughs> Też mają takie doświadczenie. Okej. Dobrze. No to tak naprawdę, jeżeli mówimy o tym, żeby robić lepszy marketing i lepszą sprzedaż, to nie jest tylko technika. Bo jeżeli myślimy o internecie, to zazwyczaj ludzie zaczynają myśleć tylko o technologii, tak? A to jest nieprawda. Chcę Państwu powiedzieć, że technologia to jest tylko jakiś tam jeden malutki ułamek tego wszystkiego. Ona jest oczywiście ważna, bo bez tego nie byłoby tego internetu, ale nie należy się tym przerażać, tak? Nie należy się przejmować, że to ja muszę pozycjonować, właściwie nie wiem, co to jest, jakie są AdWordsy, też nie wiem, co to jest, o co chodzi. Tak, po prostu Nie ma problemu z tym. Tak naprawdę, jeżeli chcemy robić jakąś sprzedaż, to musimy pamiętać, że to jest psychologia, marketing, sprzedaż, trochę statystyki i trochę technologii. To ta technologia jest naprawdę na końcu. Kiedyś było gorzej. Bo kiedyś, żeby cokolwiek zrobić, trzeba było się rzeczywiście na tym tak technicznie znać. Teraz nie, bo teraz jest pełno narzędzi, które można wykorzystać i każdy z nas może to robić. I pokażę też Państwu przykłady jak. No dobrze, no to zrozummy na początku, czym jest internet w takim razie. Jak Państwu się wydaje, czym jest internet? Okej, wielka biblioteka. Czy coś jeszcze?
Okno na świat.
Jak?
Okno na świat.
Okno na świat, dobrze. Coś, jakieś jeszcze propozycje? Sklep, no albo sklepy. No dobrze, to zobaczmy tak. Niech Państwo zobaczą, jak ja na to patrzę. Internet składa się z trzech części. To jest pierwsza część, taka ta technologiczna. Te szafy tutaj to są serwery. To jest w serwerowni stoją takie komputery i tamten internet żyje, to jest na takim poziomie technologicznym. Jest jeszcze inny poziom. Drugi. Drugi poziom to jest tak naprawdę, to jest to. Jeżeli Państwo zrozumieją ten rysunek, to Państwo rozumieją cały internet. To Państwo rozumieją, jak ten internet działa. Dobrze, ponieważ chyba tam z tyłu nie widać tego, to postaram się tutaj narysować. Ten rysunek przedstawia sieć. Taką sieć połączonych rzeczy ze sobą. O, coś takiego. I teraz każda z tych kropek to może być na przykład jakiś komputer podłączony do innego komputera i stąd się bierze sieć, jako sieć internet. To mogą być też połączenia pomiędzy serwisami, tak? Linki pomiędzy serwisami. Tu jest jeden serwis, tu jest drugi. One są ze sobą jakoś w jakiś sposób połączone. Ale trzecie, zobaczcie, że to mogą być też połączenia pomiędzy ludźmi. Czyli jeżeli tu jestem ja, tak, jestem ja, ja mam iluś tam znajomych. Ci znajomi mają następnych znajomych. Tak? I to już Państwo pewnie czują coś takiego. Prawda? Właśnie. I tak naprawdę, jeżeli czujecie to, to rozumiecie większość internetu. Moglibyśmy skończyć na tym. Tak? Także zobaczcie, pierwsza część to jest taka część technologiczna, ta część to jest, załóżmy, powiązania pomiędzy serwisami internetowymi, a ta to są powiązania pomiędzy ludźmi. I tym tak naprawdę jest internet.
Przepraszam, ja mam pytanie, a co oznacza serwis internetowy?
Tak.
Że usługa jakaś?
A, serwis internetowy. Dobrze, to załóżmy, to jest strona internetowa. Tak, strona internetowa, jakiś sklep internetowy, jakiś serwis informacyjny, o.
Aha, to jest serwis.
To są te kropeczki, one są ze sobą w jakiś sposób powiązane. Po co nam to? Bo na przykład jeżeli rozumiemy to, to możemy zrozumieć, o co chodzi w pozycjonowaniu. Tak? Ale jeżeli pomyślimy sobie, że mamy znajomych, to już rozumiemy ten schemat, jak on działa. I rozumiemy też bardzo wiele rzeczy, które będziemy pokazywać. Okay.
Jest jeszcze jedna taka część internetu, który jest, bo internet też się w większości ludzi kojarzy z czymś takim jak siedzenie przy komputerze. Prawda? Czy komuś się to nie kojarzy tylko z siedzeniem przy komputerze? No właśnie, jak ktoś ma jakiś smartfon, tak, to może sobie słuchać radia z internetu, chodząc po mieście. Może na przykład rozmawiać Skype'em, jadąc samochodem. Znaczy to takie niebezpieczne, ale można. Tak? Nie polecam. Ale właśnie wielka rewolucja, która się rozegrała, to są aplikacje mobilne. I to jest ten internet mobilny, taki, który wynosimy z domu, tak? Taki, który możemy sobie pójść na zewnątrz. Jego też się wykorzystuje w tym, żeby sprzedawać lepiej. Teraz proszę Państwa, z ilu Państwo, jak gdyby jeżeli myślą sobie o korzystaniu z internetu, z ilu urządzeń Państwo korzystają? Z ilu?
Czasami pewnie nie zdajemy sobie sprawy z tego.
Dokładnie, bo to jest duża ilość, ale możemy powiedzieć tak. Tak naprawdę w Polsce od jakiegoś czasu użytkownicy używają trzech urządzeń. Bo to jest komputer, zwykły taki komputer, który mamy, jakiś laptop, to jest tablet i to jest telefon. Na zachodzie mamy jeszcze telewizor i on jak gdyby powoli, powoli zaczyna wchodzić do nas. Czyli mamy tak zwane four screens, czyli cztery obrazy, tak? Cztery takie screeny, z którymi użytkownik pracuje. Kto z Państwa czyta wiadomości na smartfonie? O, właśnie, pani. A na tablecie? O, właśnie. Ktoś na tablecie czyta? Nie, o pan. No, to fajnie. Proszę zobaczyć, jak to wygląda, jak różnie ludzie używają te urządzenia. I to jest akurat badanie, które zostało przeprowadzone przez Financial Times, które pokazuje, że ludzie, którzy mieli tablety i smartfony, przeglądali treści z rana. Tak, tutaj. Jeżeli i z rana i wieczorem. Co ciekawe, jest tak, że smartfon był na początku, z rana ma maksimum, a tablet ma wieczorem maksimum. Czy ktoś mi potrafi powiedzieć dlaczego?
W łóżku leżą.
<laughs> Może, ale jest jeszcze jedno. Jak jadę gdzieś, na przykład jadę autobusem, to mogę wyciągnąć smartfona i mogę sobie zacząć czytać. Natomiast jak jestem w domu, to pewnie biorę tablet i sobie spokojnie gdzieś siedzę, jak te dzieci śpią. <laughs> I wtedy sobie to oglądam na tablecie. Tak? Ale jak jestem w pracy, to mam komputer na biurku. Tak? I wtedy korzystam z tego komputera. Jaki z tego jest pierwszy wniosek? Jaki Państwo mogliby pierwszy wniosek wyciągnąć?
Taki dla siebie. Znaczy można taki, że fajnie jest mieć tablet na przykład, można wieczorem spokojnie usiąść, ale jest jeszcze jedna rzecz.
Najłatwiej jest dotrzeć w ciągu dnia, bo jest.
Dotrzeć w ciągu dnia i jeszcze jedna sprawa. Trzeba mieć to, co przedstawiamy, dostosowane do tego, kto w jaki sposób to odbiera, tak? Czyli w jaki sposób czyta. My jesteśmy przyzwyczajeni, tak? No dobra, okej. <laughs> Czyli jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że robimy na przykład stronę jakąś firmową albo sklep i on fajnie wygląda na komputerze, tak? Na tym desktopie. Ale czy on fajnie będzie wyglądał na telefonie? Czy człowiek, jeżeli będzie chciał znaleźć jakieś treści, to będzie mógł wziąć telefon i po prostu w sposób spokojny jednym palcem nawigować po tym? Bo na tablecie jest już prościej, tak? Ale znowuż tablet też może troszeczkę inaczej pokazać. Wobec tego pierwszy wniosek jest taki, jeżeli coś robię, to się zastanawiam, ok, kim są moi klienci? Może to są młodzi ludzie, a młodzi ludzie używają takich rzeczy, więc powinienem mieć zbudowane coś, co dobrze się będzie pokazywać i na smartfonach, i na tabletach.
To się No to 190 euro będzie.
Tak? Dobrze.
Okej.
Teraz, dobrze, jak się komunikować w internecie?
190, 190 zł.
Bo tak naprawdę jest jedna zasada, o której powinniśmy pamiętać. Zasada brzmi, już powiem trochę, bo później będą być, ale po drugiej stronie strony są ludzie.
190, tak? Dobra, ja mu tak powiem.
I to jest podstawowa zasada, która jest najczęściej łamana.
Okej, ja już rozumiem, tak.
Nie myślimy o ludziach, tak?
Nie,
Jeżeli myślimy o internecie. Zaraz wam to pokażę.
nie, nie odwrócę, to nie ma.
Takie hasło istotnym aspektem kreatywności jest odrzucenie lęku przed popełnianiem błędów.
To dobra, ja was powiadomię, dobra?
Tak? To jest też taka filozofia.
Dobra, dzięki.
Kto z Państwa ma stronę internetową? Pewnie wszyscy, prawda? Firmową stronę, sklep. Kto ją zmienia co jakiś czas? Okej, już parę osób, tak?
Za rzadko.
Co?
Za rzadko.
Za rzadko. Zobaczcie. Zazwyczaj jak to jest zrobione. Zazwyczaj jest zrobiona pierwsza wersja, cały zespół ludzi siedzi. Nie? Wymyśla, co tam ma być. Później ktoś to zatwierdza. Prezes na przykład. Zatwierdza. Mówi, tak będzie. No i to jest zrobione. No i teraz przez ile lat to jest? Tak? A zasada jest taka, to jest pierwsza wersja. Ta wersja będzie niedobra. Czy znacie taką grę Angry Birds? Znacie trochę historię tej gry? Jak powstawała? Dobra. Myślicie sobie pewnie, że okej, goście wpadli po prostu na taki pomysł, hej, zróbmy taką grę, gdzie będą się ptaki strzelać, nie? Ptakami się będzie strzelać. Nie, to nie było tak. Goście mieli firmę, która robiła gry dla innych i w pewnym momencie stwierdzili, dobra, kurde, to my sami też zrobimy taką grę i będziemy na niej zarabiać. Ale uwaga, oni już robili pewne rzeczy i wiedzieli tak, za pierwszym razem nie wyjdzie. Więc zrobili sobie biznesplan i załóżmy tam stwierdzili, że wyjdzie mi za 16 razem, tak? Za 16 gra to już będzie ta, którą trzeba. No jak wyszło? No wyszło tak, że zrobili tą 16 i to dalej nie było to. Skończyły im się pieniądze, więc tata jednego z nich dał 1 000 000 euro.
No i tam przy 30 chyba im zadziałało, tak? Ale skąd oni dowiedzieli się, że działa? No bo się okazało, że jak zaczęli testować, to ludzie zaczęli tak długo to testować tą grę. I mama jednego z nich też zaczęła ją testować, a nigdy grami nie była zainteresowana. Jaki z tego wniosek? Pierwszą wersję, którą zrobicie, i tak zawsze będzie słaba. Trzeba zrobić drugą, następną, następną, następną. Czyli co? Odrzucić lęk przed błędem. I po prostu stwierdzić, okej, no jest taka, teraz myślę, że to zadziała, sprawdzę. Tak? I zrobię następną wersję i następną. To nie jest nic odlanego z betonu. Dobrze. Teraz tak. Ten rysunek pokazuje, o co chodzi w internecie też i gdzie chcę być. Czy chcielibyście tu być? Niekoniecznie? No dobra, ale gdyby tu była reklama waszego produktu, tak? To chcemy tam być. Zakładam, że to jest moja grupa docelowa, to jest ludzie, którzy kupują. Tak naprawdę mi chodzi o to, żeby albo móc stworzyć taki tłum ludzi, którzy będzie mnie obserwować, czytać, cokolwiek robić, jakąś interakcję mieć ze mną, albo chcę, jeżeli nie potrafię tego zrobić, to chcę tam być, na przykład płacąc za reklamę, tak? Bo chcę, żeby się ludzie o mnie dowiedzieli. Czyli co jest? Znowuż pamiętam o ludziach, tak? Tak naprawdę wszystko się sprowadza do ludzi. Ludzie są po drugiej stronie. Pamiętamy, że rozmawiamy z ludźmi, a nie z kosmitami, tak? Gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości, proszę. Gdzie jest kosmita? Tutaj. Tak? Okej. Dobra. Czy to jest, proszę Państwa, bo to jest banalne, prawda? Tak? Czy ktoś twierdzi, że to nie jest banalne? Znaczy, bo jeszcze nikogo mi się nie zdarzyło, żeby na początku stwierdził, nie, ja nie sądzę, żeby to było banalne. Tak, bo wszyscy tak mówią. Tylko proszę zobaczcie jedną rzecz. Jak to jest? Jeżeli zaczynacie pisać teksty na swoich stronach, tak? Na stronach firmowych, to jak piszecie? Jakim językiem piszecie? Do kogo piszecie? Czy ktoś sobie wyobraził tego użytkownika, który to czyta? Czy wie, jakim on językiem mówi? Czy to jest taki język taki bezduszny i właściwie taki bezosobowy, bo właściwie nie wiemy, jak pisać i nie wiemy, co tym ludziom powiedzieć. Chyba że ktoś jest copywriterem. Tak? Czy ktoś miał takie, czy ktoś mówi, o może tak, czy ktoś miał inne doświadczenia? Nie, nikt nie miał innych doświadczeń. Dlaczego tak jest? No zobaczcie, jest takie bardzo, bardzo, bardzo fajne doświadczenie psychologiczne. Nie zrobimy go, bo nie mamy czasu, ale może widzieliście taką rzecz, że trzy osoby są potrzebne. Jedna będzie mówić. Jedna ciągle mówi, a druga patrzy na tą osobę, która mówi, tak? I są trzy wersje. W pierwszej wersji przytakujemy osobie, mówimy, a tak naprawdę, ojej. I ta osoba mówi, mówi, no i tak fajnie jej się mówi, tak? W drugiej wersji stoimy z kamienną twarzą.
I ta osoba mówi. I to fajnie jest widać, albo słychać nawet, jak ludzie zaczynają tak coraz ciszej, coraz ciszej, coraz ciszej. A w trzeciej wersji, to jest najbardziej hardkorowa, jest tak, że ludzie tak się odwracają, to nie zwracają uwagi, no nie. Pewnie czujecie, gdzie jest najtrudniej, tak? Albo gdzie jest najłatwiej. Najłatwiej jest wtedy, kiedy widzę, kiedy mam kontakt z drugą osobą, widzę ją, odbieram i czuję ją. I wtedy mi się dobrze z nią rozmawia. Tak? To mam najwyższy komfort. Zobaczcie, że jeżeli nie widzimy tylko drugiej osoby, ale rozmawiamy przez nią, na przykład z nią przez telefon, to jeszcze jest komfortowo, bo możemy słyszeć, co ta osoba mówi, jakie ma odczucia, tak? Jakie emocje w nas wzbudza, albo jakie my wzbudzamy w niej emocje. No i jeszcze jest dobrze, jeżeli znam jakąś osobę i do niej piszę. To jest trzeci poziom, tak? Bo ja znam ją mniej więcej tam, co prawda to jest co innego, jak się przeczyta słowa, a co innego, jak się je słyszy, no ale okej. Najgorzej, jeżeli się pisze do danej osoby. Muszę napisać do osoby, której nie znam i wtedy zaczynam mieć problem, tak? Jak pisać. A tu jest najgorzej. Dlatego, że nie piszę do jednej osoby. Piszę do wielu osób naraz i ja nie wiem do kogo. I tracę, jeżeli popatrzycie na język, którym jest na innych stronach tych innych firm, to się okaże, że aha, no właściwie co oni piszą? Tak? Czy ktoś się z tym nie zgadza? Nie, dziękuję. Dobrze. A, właśnie, ale jak sobie z tym poradzić? Jak się wystrzec tego? Bo ja powiedziałem, jak jest, ale nie powiedziałem, jak to poprawić. Wystarczy, że sobie pomyślicie, kto jest, wyobrazicie sobie waszego idealnego klienta. Takiego, który byście chcieli, żeby z waszych usług skorzystał, albo żeby kupił dany produkt. Ile on ma lat, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, jakie ma wykształcenie, czy gdzie mieszka, w jaki sposób mówi, w jaki sposób się do niego odzywać, w jaki sposób się z nim komunikować i wtedy pisać po prostu myśląc sobie o tej osobie. Wtedy jest o wiele łatwiej. Dobrze, więc w życiu takim firmowym, jak powiedzieliśmy, nie widzimy ludzi, mówimy do nich takim bezpłciowym językiem, no mamy z tym problemy, tak? Ale nie ma problemu, dlatego że w życiu prywatnym tak nie jest, prawda? W życiu prywatnym spokojnie potrafimy się troszczyć o inne osoby, interesować się nimi i patrzeć, co jest, tak rozmawiać z nimi. Więc to samo tak naprawdę powinniśmy robić w internecie.